Witajcie kochani w ten bardzo nieprzyjemny dzień, bo mamy mrzawkę, jest listopad, jest mokro, ale my z mamą nie poddajemy się i wędrujemy na grzyby. I już mam kilka podgrzybków zebranych, więc no może być to owocny dzień. Więc towarzyszcie nam do końca i bawcie się dobrze, tak jak my podczas zbierania grzybów. Już kilka mam podgrzybków i tutaj mam kolejnego. Ładne jeszcze te podgrzybki są. Więc wędruję do koszyczka kolejny. A tutaj mamy dwa podgrzybeczki. Do koszyczka. O, i tu się jeszcze ukrył. Taki trochę większy. Oj, ale on już... No niestety. Następne miejsce z podgrzybkami. W tym lesie <clears throat> także tutaj nie próżnują, jak widać, ślimaki. Ale większość jest ładnych i zdrowych. Malutkie tym bardziej. A jesteśmy w okolicach Wyszewa na grzybach. Jak zwykle kontrolnie trzeba się jeszcze rozejrzeć wokół, czy gdzieś braciszków nie ma. O! I jest braciszek.
W tym lesie nie spodziewam się prawdziwków, tak jak w lesie bukowym, w którym ostatnio zbierałam. Więc myślę, że podgrzybki to będzie szczyt marzeń. Ale mimo wszystko bardzo lubię podgrzybki, szczególnie tego typu, które tutaj znajdujemy. Więc ja się nie smucę, ja się cieszę, szczególnie z tego, że jesteśmy w lesie, że można trochę odetchnąć od miasta. Zawsze takiej ucieczki szukam w lesie. No, mama tutaj znalazła piękne podgrzybki, ale co ciekawe, czerwonego kozaka. Ale takiego ładnego, jędrnego. Zobaczcie, jaki piękny. O, noga wysmukła.
Tak, bo w tym mchu to ma się tak wychylać mocno.
No, to musiał długą nogę wytworzyć. Śliczny. Normalnie ekstra. A popatrzcie na drodze, między wrzosami jakiś super piękny muchomor. No my muchomorów nie zbieramy. Wiem, że są niektórzy, którzy je zbierają, suszą i stosują w różnych preparatach, czy też bezpośrednio. No ale no ja się nie odważyłam i chyba się nie odważę nigdy na stosowanie muchomora. Śliczny, po prostu piękny. Jeszcze można napotkać też miejsca, gdzie można byłoby nazbierać tej borówki czerwonej, bo naprawdę sporo jej tutaj rośnie, między mchami, między chrobotkiem reniferowym. Taki bardzo ładny las dzisiaj nam przyszło odwiedzić, więc zaraz Wam pokażę borówkę. Tutaj całe poletko tej borówki jest. Zmieniłyśmy las na trochę większe sosny, ale tutaj wbrew pozorom trochę mniej podgrzybków. Tutaj mamy takiego jakiegoś, widać, podgrzybka. A, to ten sitek, maślak sitarz. To taki niezbyt fajny, no ale dobrze, biorę. No trafiłam do dębowego lasu i no chyba się myliłam, że nie znajdę prawdziwków, ale niestety te już się rozpadają, więc szukam, może coś młodego będzie też.
Las jak z bajki. Po prostu jak z bajki. Popatrzcie na ten mech. Jak z bajki o Jasiu i Małgosi. Tutaj mamy takie dwa ładniutkie podgrzybunki. Tutaj jeden taki porost, chrobotek reniferowy. Popatrzcie, jak tutaj jest porośnięta gałąź drzewa. Jak to ślicznie wygląda. Często chrobotek właśnie takie wrażenie śniegu. Jeśli porasta na przykład dno lasu, to jest takie wrażenie, jakby śnieg napadał. No ciekawe, czy to będzie prawdziwek? Chyba tak. Mhm. Prawdziwek. No to fajnie, że prawdziwka też znalazłam. Zaraz sprawdzę, czy będzie dobry. Wygląda na to, że dobry prawdziweczek. A to dlaczego tu prawdziwek? Bo buki tutaj też rosną pomiędzy świerkami, pomiędzy sosnami. Więc to też dobre miejsce. No i moi drodzy, nawet malutki siedzuń sosnowy udało się znaleźć, więc jest fajny, fajny grzybek. Bardzo lubię siedzunie sosnowe, z jajecznicą na przykład. To jest super. Więc wkładam do koszyczka. A tutaj piękne borówkowe miejsce. Zobaczcie, jakie ładne boróweczki. Nic tylko przychodzić i zbierać. No teraz to one są dojrzałe, idealne do jedzenia. Wiem, że będziecie krzyczeć zaraz, że nie je się z krzaczka.
Ale powiem wam tak, po deszczu krzaczki są umyte. A to są moje zbiory. Maślaczki, siedzuń sosnowy, prawdziwek, no i bardzo dużo podgrzybków, no i jeszcze opieńki. No moi drodzy, aktualizacja danych. Trafiłyśmy jeszcze na opieńki wracając, maślaki, no i jeszcze popatrzcie, jakie fajne tutaj podgrzybki. Więc ja biorę aż trzy obok siebie. I to takie ładniutkie. Więc będzie co jeść. Jeszcze idziemy z drugiej strony jeziora, żeby zobaczyć, czy są może ceglastopore borowiki. No i ładny podgrzybuś. Ale powiem wam, że wszystkie one są powygryzane już przez ślimaki. No ale cóż, ja nie wybrzydzam, biorę tak, jakie są. Ważne, że nie są robaczywe. Stąd się już, moi drodzy, z wami pożegnam. Buty mi niestety nieprzyjemnie przemokły. Nie spodziewałam się tego, że będą mi przemakać. Więc powoli, powoli się już kierujemy do samochodu.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.